Hejka, cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrCodeRick. Słuchajcie, wracamy do Assaulta. W końcu zaczęliśmy ponownie grać Assaultem. Ojej, on mnie zabije. A jednak nie. No proszę, granacik. Panu zaproponujemy granata. Kolega. I pięknie. I pięknie. O, pięknie, udało się, super. Jak pięknie, słuchajcie, poszło. O. <laughs> Dobra, przeładowanie. Przejmujemy. Niezły, niezły początek. Słuchajcie, spadłem na pułkownika dwójkę. A mianowicie, co się stało? A no, stała się taka niemiła sytuacja. Kilka razy wywaliło mnie z gry. Z meczu. Niestety miałem problemy z internetem. Ojej, kolega nie żyje. No i straciłem, słuchajcie.
Charlie secure.
O kuźwa, i mnie granat dosięgnął. No trudno. No i miałem takie malutkie problemy z internetem, a mianowicie rozłączało mnie co po chwilę. Co zaczynałem mecz, to mnie z serwera wywalało. W końcu mogliście to zobaczyć na YouTubie, bo zrzuciłem taki film pod tytułem Bugi Ghost Recon Phantoms. No niestety spadłem na 45 tysięcy któreś tam miejsce. Więc ciekawie nie jest. Wow, kurde. Dobra. Okej. Zabili go. Spoko. Czy kolega ten granatem dostanie? Wow! Pięknie. Pięknie go ściągnąłem. No. Wow! Snajper! Cholera! Ajajaj, myślałem, że mi się uda go ściągnąć, przynajmniej go trochę chociaż. Słuchajcie, co mam? Mam takie ciekawe ubranko, wdzianko, które wygrałem w złotej skrzynce. Więc nawet fajnie, fajna opcja. No, ogólnie wiecie, że z supportem mi się zbyt ciekawie nie gra. A przynajmniej nie lubię nie grać, więc widzicie, jakie są efekty, że spadłem na pułkownika dwójkę, a byłem na pułkowniku czwórce już, no. Dobra. Aha, on tu już nie żyje. No dobra, luz. Który jestem? Pierwszy jestem. Ojej. Nie chciałem. Oj! Kuźwa. O, w dupę.
Ojej! Ha! Zabiłem? No na to wygląda. Bo nawet dostał trochę.
Securing Delta.
A, do góry jest. No spoko, czyli on go tam ściągnął. A, czy oni już tutaj są? No to... Wow! Ściągnij go tam. Znaczy, jeżeli możesz. Będę ci wdzięczny. Kurde, ale mi ten pojechali. <laughs> Blitzem się powaliliśmy nawzajem. Jak nam plecy robią, to nieciekawie. No ciekawie, dobra, słuchajcie, zobaczcie, pierwsze miejsce. W końcu mam pierwsze miejsce, jak gram w końcu nie gram supportem. Jest, kurczę, w końcu ta moc, nie, tej gry. Mam nadzieję, że moja kamerka internetowa w miarę ogarnia już to światło. Bo pisaliście w komentarzach, że w Harrym Potterze szczególnie, że kurczę, jestem strasznie prześwietlony, ta kamerka wariuje, szczególnie wieczorem. Z tym się zgodzę.
Losing Charlie.
Niestety muszę się z tym zgodzić. Moja kamerka...
Securing Charlie.
No, już wiedzą, że tu jestem.
Warning. Heavy casualties sustained.
Oj! Dostałem gratem? Dostał! Pięknie! Wow, kurde! No i plecy, no kolego, w plecy się nie strzela, tak? No, ale słuchajcie, fajny, fajny patch zrobili w końcu, że widać skąd idzie strzał. Więc będzie bardzo łatwo można znaleźć cheaterów. Spoko, spoko opcja, to mi się podoba. A, czy mnie bolą? Dobra, przejęliśmy punkt C, ale trochę ciężko nam idzie, żeby przyjąć punkt D, ale dobra, myślę, że powoli.
Device ready.
Urządzenie gotowe, super. Ale myślę, że powoli, powoli, powoli. Wow. Ojej. I kolega. I jeszcze kurde, myślałem, że trzeciego zabiję. Ale cholera. Chyba nie. Chyba nie. Zabiłem tylko jednego. Jakiś chyba inny drugiego dobił. No bo ile kurde ja zabiłem? Zadan obrażenia. Nie, dwóch zabiłem. A jednak dwóch zabiłem, no proszę. Czyli spoko. Czyli spoko, najpierw tego. No dobra, luz, ale... Zaliczyło mi, ale nie pokazało do góry po prawej stronie, że dwóch zabiłem, tylko że jednego. Chyba że serwer nie nadąża, albo po tej aktualizacji, która była... No, są jakieś niedociągnięcia.
No, o, tu jest, no proszę, proszę. Kuźwa. Cholera jasna mać! Problem z internetem znowu. Kuźwa, czy ja mam... Jezu, mać. No naprawdę, bierze mnie cholera, jak widzę to czerwone coś. Naprawdę.
Scan, please.
Mhm. A mamy jakiegoś skana? Mamy skana. No chyba... Mamy czy nie mamy? Mamy.
Securing Delta.
O, proszę, idziemy na... O, ten gościu mnie ten nawet... O, kurwa mać. Cholera jasna. Jasne. Brawo dla mnie. Oni przyjmują B, a nikt...
Losing Delta.
A dwóch albo trzech jest na C. No super, po prostu mnie się podoba.
Securing Delta.
Scan.
Losing Delta.
Wow, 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 wow. Skąd? A, do góry. He. Wow!
Kurwa, nam biegamy na maska. Skanujcie.
A wiecie co zrobię? Ja wezmę Blitza.
No clock, scan.
Device ready.
Thanks.
O kuźwa!
Securing Delta.
Tamten, którego powaliłem go, on wstał, ja się nim nie zająłem, ponieważ był jeszcze drugi, jak widzieliście. No i tylko jednego zrobiłem, ale dobra, ale nieźle.
Losing Delta.
Nieźle, trochę chyba im pomogłem. Znaczy nawet na pewno im pomogłem tym Blitzem. Znowu jestem pierwszy, słuchajcie, i to widać, jeżeli ktoś rzeczywiście tutaj się stara, albo przynajmniej używa tych urządzeń mądrze, a myślę, że już trochę się tego nauczyłem, kiedy tych urządzeń należy używać, no to właśnie widzimy efekty. Jestem pierwszy. Kolego, uważaj. No właśnie. Wow, kuźwa, no i ten, a widziałem go, widziałem, że siedział za tą ścianą.
Losing Delta.
Widziałem, myślałem, że go jednak uda mi się go zestrzelić, ale jednak nie. Ale dobra, okej, oni pewnie na B już nie wejdą, więc raczej dogrywki nie będzie, więc będzie to raczej dokładnie runda wygrana. Pierwsze zwycięstwo, biegny Assault 4. Trzecie zwycięstwo już pod rząd. Medal dla najcenniejszego. Najcenniejszy gracz oddziału drugiego, najlepszy Assault. No super, super, podoba mi się. Pamiętacie wcześniejszy odcinek, jak grałem ciągle Reconem? Zawsze był najlepszy, znaczy zazwyczaj był najlepszy Recon i najlepszy gracz oddziału. Więc powoli, myślę, wrócimy sobie do tego pułkownika trójki, pułkownika czwórki, bo kuźwa, O, ale miałem laga. Widzieliście to? Jak szybko biegł?
Securing Charlie.
Dobra, dobra, dobra. Ale... Dobra.
Skan.
Wow! O kurde!
Pedały zasrane.
O kuźwa, no i w licę dostałem. No cholera jasna. Kurde. No dobra, no jakoś tam tak kiepsko nas. Znaczy oni na sam początek użyli wszystkich urządzeń możliwych. 1, 1, 104 granat. A, dostałem granatem tyle. Ale nie zabili mnie. Nie zabili mnie tym granatem, więc spoko, bo mam ile? 140 życia. No tak, bo gram z supportem. Chociaż kurde, przydałoby się jakieś dobre wkładki. No i kolega kuźwa, myślałem, że go zabiję. Cholera, ale nie, było ich tu za dużo, bo jeden uciekał, dwóch go kryło. O, tu nawet...
Charlie lost.
Cholera. Panowie, panowie, dajemy na punkt. Nie puszujcie tak. Cholera.
Bez skanu nie ma sensu.
To niech ktoś weźmie tego skana w końcu, bo to jest rzeczywiście bez sensu, nie wiemy gdzie są. No jest źle, jest źle, przyjęli nam... Dobra, okej. Zrobimy tak. Ja się nie będę pchał, bo oni teraz równo atakują.
Walimy.
No i dupa. O! O cholera! No i dostałem. O, pięknie!
Losing Charlie.
Ups, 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 ups. Nie. O kuźwa, za dużo ich tu było. Twoja grupa została rozwiązana. A ktoś odszedł. A no nie wierzę, naprawdę.
Warning.
WoW.
Heavy casualties sustained.
Miałem trochę laga, ale czemu aż dwóch odeszło? No naprawdę nie rozumiem tego. Czy ludzie naprawdę, nie wiem, nie mogą zostać...
w grze do końca. Ja rozumiem, że czasem wiadomo, coś ważnego, trzeba wyjść. Czasem, no wiadomo, problem z internetem i serwer rozłącza. Głupie, że nie można powrócić przez jakiś czas. Mogliby to wprowadzić, że po jakimś czasie właśnie można wracać po gry, jeżeli się rozłączy, tak? Bo nie każdy specjalnie wychodzi, wiadomo. Więc żeby to miejsce było przez chwilę trzymane, tak? Bo każdy może się ponownie zalogować i dołączyć do gry.
Device
Ojej. No w dupę, no i mnie zabili. Super, brawo, świetnie. A tak, nie pomyślałem o nich, nie? Bo mogłem jeszcze tam im wbiec, ale ich nie widziałem. Mam znowu problem z odczytem internetu, no ale dobra. Znaczy, ogólnie to jest ping. I warto by mieć zielony zawsze, ale żółty też jeszcze nie jest zły, ale jak jest czerwony, to jest źle. Wiem, że jest też komenda team on. O, tam jest jeden gościu. Ale oczywiście go nie trafiłem, bo po co, nie? No dobra. No i pięknie, dwóch pod rząd. No ten się zbugował. Wow! Czy wy to widzieliście? Co to było? No i znowu, kurde, to jest to, cholera. Mam czasami problem z internetem. No kuźwa i ten internet bezprzewodowy jest...
Losing Delta. Securing Delta.
Znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o takie ściąganie plików, to jest super, bo nawet do 10 megabitów dochodzi, do 11 ten internet, ale kurde, jak ma się grać, to po prostu jest tragedia jakaś, na przykład, no naprawdę, ten ping. No i pięknie. O! Kurde. Uciekł gościu. Cholera. Ojej. <gasps> Fuck, cholera, kuźwa. Ej, nie, to naprawdę jest wkurzające w tym momencie, bo mam takie problemy, taki ping czasami.
Super. Ładne, ładne, ładne drzwi. Znaczy, ogólnie podobają mi się taka Persja mi to przypomina. Ładne drzewko w ogóle. Podoba mi się ta mapka. Ładna ta jest mapa. W ogóle tu są fajne mapy. Ale ta jest taka fajna.
Losing Delta.
No i proszę. I pięknie!
Losing Delta.
Kuźwa, no cholera jasna. Nie widzicie, co się tu dzieje. I albo oni perfidnie cheatują. Naprawdę, albo oni cheatują, albo nie wiem, co to jest. To kurde, tak. Nie jest źle w tej rundzie, ale kuźwa jest problem z pingiem, bo ja, nie wiem, idę sobie gdzieś tam, już jestem schowany za autem i nagle gra mnie informuje, że ja już nie żyję. Bo miałem... No i pięknie. O, dobra. Oni go zabili.
Losing Delta. Securing Delta.
I tu jeszcze... A, cholera! Ja tego nie widziałem. Ja myślałem, że on jest za ścianą. Ale dobra, okej. Dobra. 1850 nie jest najgorzej. Ci praktycznie nie grają za bardzo. Tutaj ten drugi w drugiej rundzie, no nieźle się postarali. Jak tak dalej będzie szło, kuźwa, to ja tego... Ja to cienko widzę, ja naprawdę to cienko widzę. Nie wiem co, nie wiem naprawdę co w tym momencie, jeżeli mi to przegra. Znaczy, bo my to Właśnie.
Securing Delta. Losing Delta.
Panowie, panowie, dajemy, nie możemy tego przegrać. Minimum zremisowanie. Zremisować musimy. Ja se idę tędy. Gościa tam widziałem. Źle rzuciłem granata. <laughs> Czy wy to widzieliście, jak on wybiegł na tego granata?
Securing Delta.
O kuźwa, no i mnie zabił.
Losing Delta.
No pięknie. Ej, zobaczcie, jeszcze trochę i naprawdę... No i znowu mam ten problem z internetem. Jeszcze trochę i naprawdę będę, myślę, że na równi albo pierwszy znowu. I możliwe, że będę znowu najlepszy.
Chociaż nie, czy ja będę lepszym assaultem? No nie, no bo musiałbym wyprzedzić z grupy przeciwnej. Ale kuźwa, już jest źle. Nie wiem, czy mi teraz coś na twarz nie wyskoczy. Oni są... A dobra, chodźmy na D. No, o cholera! No i nie wierzę! Kuźwa, jak mnie to wkurza. Naprawdę. I zobaczcie, jaki miałem ping, nie? Bym go prawie zabił, ale co? Dostałem laga. No to są lagi.
Warning.
Albo kuźwa, nie wiem, gra jest tak spieprzona w tym momencie po tej aktualizacji, że takie rzeczy się dzieją.
Heavy casualties sustained.
Ja wcześniej naprawdę takich rzeczy nie było. Nawet na internecie mobilnym Aero 2. Tak da się grać na tym internecie. Słuchajcie.
Losing Echo. Securing Echo.
O kuźwa. A ja go nad tym widzę. Wow! Za dużo ich tam jest. Dobra, spierdzielam stąd.
Device ready. Losing Echo.
Okej. Będę pilnował może tej strony. Super! No nieźle, nieźle, nieźle.
Securing Echo.
Cholera, ej, jeden jest na punkcie, naprawdę. Ej, ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
Losing Echo.
O cholera. No tu, kuźwa. I nikt go nie widział, naprawdę. Nikt go nie, ja go nie zauważyłem. Dobra, jeżeli się postaram, będę drugi. Pierwszy nie będę, nie mam szans. Ale mogę być drugi. Oczywiście to nie jest powiedziane, że ja muszę być.
Losing Echo. Securing Echo.
No i pięknie. No i pięknie.
Ja wam tu biegnę. Kuźwa, cholera, myślałem, że tu jest, ale go nie ma. Proszę. Kurczę, jeżeli postarałbym się, może bym nawet... No to nie jest już dużo, zobaczcie. 3100, 3500. To jest naprawdę różnica 400 punktów. Chyba dam radę. Chociaż może nie. Chyba, żeby teraz weszli na punkt. Może by właśnie teraz weszli na punkt. Wow, wow, kuźwa, no i dupa. Jestem drugi, słuchajcie. Ale nie, bo chyba, że teraz wejdą na punkt i zaczną go w ostatniej chwili przejmować. Nie. Wow, dostałem jakąś odznakę. Przegrana. No trudno, przegraliśmy, ale zobaczcie. Ciągle nie mamy dwóch osób. Graliśmy w osłabionym składzie tak naprawdę. Jakieś łupy zdobyłem. Srebrna albo srebrna skrzynia chyba. Więc nieciekawie bym powiedział. 23 minuty meczu. Wygrana dnia, osiągnięcie łupy. Pułkownik, o, byłem na pułkowniku jedynce, no dobra, jestem pułkownik dwójka. Ale. Zobaczmy te wyniki meczu. No dobra, słuchajcie, niedługo będę miał kolejny poziom, 18 poziom na Assaulcie. Tabela wyników, co mamy tutaj? No w pierwszej rundzie świetnie nam poszło, w drugiej trochę gorzej, nie mieliśmy aż dwóch osób. Jestem drugi. Dużo mi nie brakowało, żeby prześcignąć go, bo jeszcze za mało czasu było. Osiągnięcia. No prawie, no prawie. No ale dobra, słuchajcie. To było na tyle z tej strony. Z mojej strony. Jeżeli się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, a ja sobie gram następny meczyk. Do zobaczenia, na razie, cześć.